Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie i mój głos na Suppi. Link w opisie. Uwielbiam dyskretny urok targów pracy. Na hali dziki tłum i temperatura 5 stopni ponad pokojową. Drugie największe zagęszczenie HR na metr kwadratowy po Mordorze. Wielkie stoisko korporacji z fabryką pod miastem. Neony, popcorn, chłop w maskotce firmy. Co piąta firma oferuje darmową kawę w zamian za duszę. Przechodzącemu kumplowi wysypują się gadżety z kieszeni. Połowa stanowisk zamiast ulotek ma kody QR. Szczekaczki drą się, że o 16 szkolenie z nieczytania CV. Na głównym skrzyżowaniu ścisk jak na Times Square. Do stoiska drugiej wielkiej korpo kolejka jak po karpia, bo rozdają darmowe kosmetyki. Ratownicy medyczni stoją pod ścianą i marzą o przerwie na szluga. Na co drugim stoisku te same długopisy z innymi logo. Anetka z Rossmanna robi sobie zdjęcie z maskotką targów. Januszeks stoi w stoisku z kartonu z powiędłymi jabłkami. Szczekaczki informują, że na piętrze kuroniówka dla wystawców. W rogu ze smętnymi minami stoją ZUS i policja. Na twoje kwalifikacje są trzy firmy. Jedna ma fabrykę 200 kilometrów stąd, druga to kołchoz dla areczków, a do trzeciej się w życiu nie dostaniesz. Ale co gniotków i notatników sobie wyniesiesz, to twoje. Czytał Paściarz. Ech, sam muszę się w końcu przejść na jakieś targi, bo mnie ten kołchoz w końcu zabije.